Jedna ze znajomych sióstr zakonnych, kiedy przygotowywała dzieci na święta archaniołów Michała, Gabriela i Rafała, powiedziała, że są to tacy aniołowie do zadań specjalnych, tacy super aniołowie, archaniołowie. I rzeczywiście ci super aniołowie w historii świata, wszechświata, byli pierwszymi, którzy zetknęli się ze złem. Oto Lucyferos, ten, który nosił światło, archanioł, który nosił światło przed Bogiem, zbuntował się, chciał zająć jego miejsce. I wtedy właśnie Michał ze swoimi hufcami pokonał Lucyfera, strącił go. Ale ta kosmiczna walka archaniołów, ale też poprzez nich Pana Boga, trwa do tej pory. Oczywiście zwycięstwo dokonało się na drzewie krzyża, ale przypomnijmy, że początek tego zwycięstwa rozpoczął się w małym Nazaret, gdzie właśnie archanioł Gabriel zwiastował Maryi Pannie, że będzie matką Syna Bożego, tego, który zwycięży zło.
Usłyszeć chcę pieśń o miłości Twej, objaw swe serce mi. Usłyszeć chcę pieśń o miłości Twej, objaw.